Elo, siemandero, Graczyński wjeżdża na rejon. Witam serdecznie w kolejnej mapce z C S A z ekipą. Jest ze mną tym razem Natural, Ciastko i Miszczu.
Siema.
Cześć, witam wszystkich.
Siemano.
No, Natural taki trochę retardy, dopóźniony chłopak, dlatego tak to powiedział.
No jestem retarded.
Gramy tym razem sobie w czwórkę, bo i samu nagrywa coś z item, który jest u niego. Pewor gra mecz w C S K w jakiś tam z chłopakami, z drużyną. To stwierdziliśmy sobie, że zagramy dwóch na dwóch. Oczywiście ja z Mistrzem na tą gorszą połowę naszej ekipy, czyli Naturala i Ciastka. <laughs>
<laughs> Nie gorszą, tylko ciemniejszą jakby.
Aha, ciemniejszą, no gramy na, gramy, a bo on cyga na tym może, no pasuje. Gramy sobie na Zeusy. Nie, nie leci takie typowe full auto, bo stwierdził, że to jest bez sensu, po prostu dwóch na dwóch samymi Zeusami.
Tak, i gramy do ośmiu rund, nie?
Ciastko na spokojnie, na spokojnie.
Dokładnie.
Dokładnie. Dobra, to ja resetuję.
Dobrze,
A, dobra.
A, to już się obstrał, nie?
dobrze jest.
Już się obstrał.
Albo dobra, gramy.
Nie no, dobrze jest, dawaj. Odbiegają.
Dobra, wyczuł, wyczuł mnie mistrzu, wyczekał, wyczekał.
Dobra, jeden, jeden najebany. To tak taktyka.
To Plikuta się na respie, jak go znam. O! <laughs> Ale zgiął w pół.
To mi graczusia będziesz na plecy wchodził?
Skoczyłem mu na łeb. Ale zwaliłem sprawę, dobrze, że tam mistrzu był, nie?
Gitara siema znowu.
No dobrze, bardzo dobrze, mi, mi tam pasuje.
Dobra, ja teraz ugrywam ich.
Dobra, lecimy ciasto.
Natural wabika.
Piłem.
Z prawej jeden dojeżdża, dojeżdża z prawej na szybko.
Kurde, nie trafiłem.
No jak ci się już załadowało?
No jak ci się już załadowało? Haki mam.
No, na górze ktoś jest. Nie wierzę.
Ohohoho! Nie, no to nie wiem, musimy wymyślić jakoś składy chyba, bo to słabizny są dwie. Rangi mamy niby podobne, no ale jednak Natural to mentalny silver.
No, w sumie tak.
Nie oszukujmy się.
Nie, no ja dobrze gram, tylko po prostu...
Hmm.
To nie moja mapa, nie, mo nie moja mapa, nie moja mapa.
Dobra, Natural, łap tam szyszkę.
O kurde, tej skąd miałeś granaciora?
Też nie wiem.
Pizdy.
Ło! Nie!
Dobra, Michał, dojesz.
Ale na dwa razy mnie musiał, na dwa razy.
Dobra, mam gnidę,
Kurde, no.
Łatwo.
mam.
Jedna runda dla frajerów.
A z
No,
Łatwiutko.
granata dostałem...
jedną na frajerów trzeba oddać, a ten, a, ale też żeby mieli reset siana, nie? Żeby kewików nie mogli kupić.
czterdzieści dwa, czterdzieści dwa z granacika dostałem, mistrzu.
Bo ja bardzo dobre granaty rzucam.
Ty kozak.
Łap wabika teraz.
Ej, mi z pięć z wabika zajebałeś, nie?
Tak?
Nie! No co zagadujesz?
No nie.
Ale dostałem, dostałem
Kurwa, nie!
Dos...
osiemdziesiąt pięć.
Serio, nie...
Z prze...
Można nie zabić Zeusa, jak się trafi?
Tej... Ta, jak dasz giry czy coś tam, czy za daleko?
Tak, no.
O kurde, to nie wiedziałem nawet.
Tej, no kurwa, jedzą nas z warzywa.
Pum. Za ile ty dostałeś ciastko z wabika?
Pięć obrażeń.
Uważaj na tyły, uważaj na tyły.
Nie, Grzegorz, Grzegorz nie wyjaśnił.
Kurwa, jaki rasz tej.
Gdzie on pobiegł?
Nie wiem, szukaj na czar... <laughs> Na czarny play to dobrze.
Dobra.
Aj, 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 aj.
Widzę, że tu ostre kery Michałka musi pójść, nie?
Miał być z nami sam na odcinku, no ale... Coś tam w chuja leci, coś nagrywa z litrem, nie wiem co nawet. Coś mi mówił przez telefon, nie pamiętam nawet. Jakiś tam. Pewnie już to jest pewnie na kanale, zanim ja to wrzuciłem ten odcinek.
Gdzie oni? Patrz, jak się teraz kitrają. Jebane cioty.
Nie.
Nie, nie!
Nie, nie.
Bo patrzysz, czy mnie...
Dobrze.
Jakim cudem to dostało?
O!
To jest easy
No
O, o!
jesteście, no co mam wam
na pewno, na pewno.
Wyskoku!
powiedzieć?
Mi,
Jaki, jakim
Wyskoku!
natural,
cudem taki zasięg miałeś
Tej,
natural, nie
tej?
ale...
możemy się im dać, nie możemy.
Skąd ty taki zasięg miałem?
Ej, wiesz jaki graczol miał zasięg?
Ty.
Bo wziąłem sobie ten, y, lufę z A W P do Zeusa, wiesz?
Ale mi, <laughs> ale mistrzu ci powiem, kurwa, na tych kurwa minigierkach, to to kurwa...
To znowu wyciągnął.
Gra coś, nie?
Tak ja kozak jestem.
U?
Dobra, w piździe mam.
Robimy ty. Jednak...
Jak nie...
Ty ciastko masz raka czy co? No, no uciekaj, uciekaj!
No nie mogę go... Nie, to
<laughs> Na rata,
A
batony
dobrze.
dostał coś jeszcze.
Ma zasięg tej!
No.
Jaki oni mają zasięg, no niemożliwe.
Mówię ci, że graczol ma zasięg na takim większy jakiś.
No, cheater, cheater, natural.
Cheater, cheater.
Ej, ciastko ogarnij się, bo pięć dwa jest.
Do góry na tej kładce, nie? Do góry na tej kładce masz Glocka, jakbyś chciał.
Do ilu jest? Do ilu jest?
Do ośmiu.
Do ośmiu rund.
Ilu?
Aj, a chciałem go upokorzyć, kurwa.
Góry jest, do góry!
Znaczy nie, to jest ogólnie.
A Michał, jaki, jaka małpa.
Ty granat miał, skurwiel. Skąd?
Ja raz zajebałem
Dawaj, dawaj, dawaj.
Do góry jest, do góry, do góry ciastko.
naturalowi za pięćdziesiąt H P. Z granatu właśnie.
No co? Kozaki? Ej, decoy mi się odpalił.
No wiesz go, idź z drugiej, idź z jednej strony, a idę z drugiej.
Dwóch masz z drugiej.
No nie wierzę w tego batona.
Ty raku. Ty ciastko masz raka czy co?
Proszę, natural, wygraj, natural, proszę cię.
<laughs> Ale wyklikani!
Boże, nie.
Ale ciastko myśl, myśl.
<laughs>
Ciastko myśl.
Ej, weź się odje pode mnie.
A ciastko idzie za nim, kurwa, jeszcze jakby to miał penetracja gawka, to bym dwóch skosił pewnie. Dobrze, kurwa.
Dobra, mi, ale Michał teraz poddaje się.
Ale wyklikanie jak lamusy, nie?
Myśl ciastko, jak ja idę z jednej to... A.
Dlaczego to ciastko ja mogę, że myślał? O! Ej ty!
<laughs>
Ale natural jak się pyszczy, nie? Pierwszy raz kurwa nie jest najgorszy w swoim teamie?
Nie, teraz tutaj nie miałem szans,
Ale wyjaśnił.
Dobra, mamy.
jak nie dojechali.
Dobra, ciastko na spokojnie teraz, mamy szansę.
Dobra, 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 dobra.
A spokojnie teraz.
Jak kobra musi być.
Graczola trzeba wyjaśnić.
Straczola tam.
Niebezpieczny.
Jestem bezpieczny.
Ej, Nejda tu rzucam na środek.
O ty, ej, ale kurwa, poniżej pasa to było.
Jest.
osiemdziesiąt jeden mistrzu dostał, zero ma.
To jest natural.
To też mi dużo daje, jak jesteśmy oba praktycznie na jednego.
<laughs> Nie, nie.
Uuu, uuu,
Kurde, to za bambus, no.
Wyczekany, mówiłem ci ciastko, na spokojnie
natural.
Wyczekany, wyczekany.
chłopak.
dwa siedem, dwa siedem, natural kieruj mnie.
Mm.
Kieruję cię.
dwa siedem, no ciasko ma krowa, krowa, która dużo muczy, mało mleka daje, no co ci powiedzieć.
Ja po prostu w normalnej grze jestem dobry, a tutaj nie siada, no.
Ta, ta, ta. Ha.
Ty.
Nie, nie!
<laughs> Na dwa razy mnie musiał.
No nie wierzę w tego...
Haha. Ojebany na movement po prostu, no co mam powiedzieć.
A, no movement.
Mięciutko. Na movement chyba.
Ty mistrzu, o movementy, o movemencie ty nawet nie słyszałeś.
My mamy movement kurwa to.
Dobra, dobra.
Mistrzu, daj im fory trochę.
Mówisz? Niech łapią wabika.
To, na spokojnie. Wabik jest.
Dojazd, jakie spokojne, gościu.
O jas!
Ty, ja nie mam tego. Dobra, mam. Ty, ale, ale dostałem, mam jeden H P.
Nieźle, rakusie.
Nieźle, rakusie.
O, jak się skampił murzyn!
Mistrzu ma... Mistrzu serio ma, znaczy Graczol serio ma jeden.
Ty! A, ale skurwiel.
Nat- naturalowi daliśmy raka do teamu i tyle, nie?
To daliście, serio.
<laughs>
<laughs>
Natural carry.
No botły, kurde.
Dobra, ta sam ich wyjaśniam. Mistrzu, stań na respie, zobacz jak sam ich robię teraz. Zostań na respie,
Dobra.
On.
mówię ci.
Ja ci, Michał, wierzę.
O! Ale się zakutasił, ej!
Nie, nie, nie.
No i co tam, murzyn, co tam? Chodź tu, mój murzynku, no chodź.
Zabierz tego mistrza stąd, proszę cię, zabierz go.
Ale natural dobrze kombinuje, kurwa, nie? On tam umie tak na dzikusa z prądem.
O kurde.
O nie!
Ale natural też ma wprawę większą, bo go tam w Anglii policjanci prądem zawsze.
Jakucie.
Jak te rowery kradnie.
A, dostał pod
Uuuu.
Kurwa, no na pewno.
jajo.
Dziękuję serdecznie.
Pozdro.
Yy, linki do kanału chłopaków w opisie. Łapka w górę, jeśli się podobał odcinek. Jeśli ma być więcej, to oczywiście jakiś zachęcający komentarz. Yy, no to było na tyle. Nie bądź zostaw łapkę w górę. Cześć, siemanko, cześć chłopaki.
Elo, elo.
Cześć, elo, Eluka.